Siemaneczko, siemaneczko, witam Was z tej strony Looke i zapraszam Was na drugi odcinek serii Najlepszy Bramkarz Świata. Jak widać, kolejny mecz z Górnikiem Łęczna, będzie to bardzo, bardzo zacięty mecz. Górnik Łęczna w tabeli, nie wiem na którym jest miejscu, no ale bardzo, bardzo to jest mocny zespół. My oczywiście gramy o jak najwyższe cele, musimy w tym meczu zdobyć 3 punkty, zobaczymy, jak nasza tutaj ocena pomeczowa będzie wyglądać. Jak na razie forma zawodnika, jak widać, jest słaba. W tym jednym meczu rozegranym no nic nie pokazaliśmy. Oby to się zmieniło i żebyśmy dobre, lepsze spotkanie rozegrali w tym spotkaniu. Tak więc nie przedłużamy i zapraszam Was na drugi mecz sezonu Ekstraklasy Cracovia Kraków Górnik Łęczna.
Kłaniamy się Państwu i zapraszamy na mecz T-Mobile Ekstraklasy.
Jest, kłaniamy się oczywiście, my też się kłaniamy, panie Dariuszu Szpakowski.
A zapraszają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Szybko wyłączamy, bo nie ma czasu czekać na tego.
Przed nami, mam nadzieję, ciekawe i emocjonujące spotkanie w najlepszym krajowym wydaniu.
Jest drugi mecz, drugie spotkanie z Górnikiem Łęczna. Oczywiście będziemy zapewne stać na tej bramce jak słup soli i nic z tego nie będzie, bo nasi zawodnicy wszystko będą oczywiście robotę robić sami.
Dziś zobaczymy, jak Cracovia gra przeciwko Górnikowi Łęcznej. Ustawienie zespołu Cracovii właśnie na Państwa ekranach. Z jednym napastnikiem wspierany przez bocznych pomocników.
Jest pierwsza sytuacja Cracovii. Jak to wykorzystałem? Dobre, ach, dobre podanie, no Cetnarski, no co on zrobił?
Cetnarski! Takim strzałem to krzywdy bramkarzowi nie zrobi.
Zobaczymy to w powtórce.
Ewidentnie ma tę nogę znacznie słabszą. Powinien zdecydowanie bardziej przyłożyć się do treningu.
Pokaż, o Jezu, ależ huknął 20 metrów ponad bramkę, no nic z tego nie wyjdzie i nie prowadzimy w tym spotkaniu. Jest groźne rozegranie Górnika Łęczna, musimy się ustawić, musimy się ustawić.
Myśli, żeby nie stracić piłki. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Dobrze, nasza piłka, nasza piłka. Po coś ty mi brał spod nóg, chłopie, ja bym to złapał, bym to gdzieś wybił, a teraz no dobrze, bronimy się i wychodzimy, nie wychodzimy z kontrą. Atak oczywiście pozycyjny, nic innego już nie uda się tutaj stworzyć. Dobrze, rozegranie do środka, 18 minuta meczu, o Jezu, dopiero 18 minuta, kurde. Ten mecz będzie się ciągnąć i ciągnąć, ale jest dobrze rozegranie, no po co do tyłu, panowie, po co do tyłu, grajcie to do przodu, na pałę nawet i... Dobrze, do środka, pięknie, pierwsza piłka chodzi, dobrze rozegranie, musisz to dośrodkować, do środku i co tam się dzieje?
Ależ znakomicie rozgrywają. Ładne dośrodkowanie.
Ach, przedłużył trochę to dośrodkowanie, będzie out czy rzut rożny?
No i za moment wznowią z autu blisko pola karnego.
Mamy rzut z autu jeszcze jest jakaś sytuacja do wykorzystania, dobrze. Wójcicki, wrzuć to, nie do tyłu, oczywiście nie do tyłu, wrzuć to dobrze, kiwnął go tam, ledwo co widzę, do środku, strzel zablokowany i mamy rzut rożny wywalczony w 25 minucie spotkania.
Świetnie blokuje obrońca. Spójrzmy, jak wykorzystają rzut rożny gracze Krakowa.
Jest rzut rożny dla drużyny krakowskiej Cracovii, dośrodkowanie w pole karne i gol! 1-0! Pięknie wykorzystany rzut karny, jest, prowadzimy, 25 minuta.
Jeszcze raz zobaczmy powtórce, uderzył to z główki, bez szans oczywiście bramkarz Górnika Łęczna. Pies prowadzimy 1-0, 25 minuta, odnotujmy to oczywiście. Groźna sytuacja Górnika znowu teraz. Jest już pod szesnastką, blokujemy to jeszcze, panowie, musicie to wybronić. Wybij to i jest rzut wolny. Jest tak, jednak dla nas rzut wolny, już myślałem, że to będzie coś dla zawodników gości. Wybijmy to dziś, cholera, no nie wiem gdzie to wybiję. Wybijmy to na pałę, zobaczymy co to przyniesie. Dobre rozegranie, piękne podanie. Jest kolejna szansa Cracovii i lewa strona. No i co zrobi tutaj dobrze do środka jeszcze Cetnarski. Biegnie tam sprintem, wrzuć tą piłkę i sytuacja na 2-0 i broni to bramkarz, nic z tego oczywiście już nie wyjdzie. Jest sytuacja znowu Cracovii, środek pola. Czy to wykorzystamy? Dobre dośrodkowanie, podanie, ach, do środka, no nie wykorzysta tego za bardzo, to dośrodkowanie przyciągnął jeszcze nasi zawodnicy. Dobrze, rozciągnięcie na prawą stronę, wrzuć to panie, wrzuć to człowieku, no i za długo, za długo, my stoimy na tej bramce jak słup soli, praktycznie nic do roboty w tej połowie nie mieliśmy, zero sytuacji. Nasi chłopcy dają sobie jeszcze radę jakoś z przodu tutaj pola, boiska, przepraszam, pola, boiska, wracamy, wracamy teraz panowie, bo jest groźna sytuacja, groźna kontra, no wybroniliśmy się, jeszcze nie wybroniliśmy się. Wróć tutaj, wróć, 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 wróć. Pięknie, dobrze i koniec pierwszej połowy. 1-0 prowadzimy, jest dobrze, 25 minuta spotkania, strzelamy bramkę po stałym fragmencie gry. Tak, tak, to jest strzelec bramki. Trzymajmy kciuki za naszą drużynę, obyśmy strzelili jeszcze jedną bramkę i wygrali ten mecz wysoko. Tak więc zapraszam was na drugą połowę spotkania. I wracamy, druga połowa spotkania. Jakieś tam zmiany w drużynie gości, nie wiem kto tam wszedł, nie wiem kto tam zszedł. My nie możemy oczywiście robić zmian, bo nie jesteśmy jako kapitan drużyny. Hubert Wąkiewicz naszym kapitanem. Tak dla tutaj informacji takich pobocznych. Rozpoczęli nasi. No i po co do tyłu, po co do tyłu? Nic na razie tu się nie wydarzyło w ciągu tych 3 minut, tak więc nie, jest jakaś sytuacja teraz. Rozciągnięcie do prawej strony. Co nasi robią mi out? Jeszcze mamy out na wysokości tak połowy Górnika Łęczna. Kolejne dobre podanie do środka, no po co do tyłu? Rozegraj mu tam po linii, ja tutaj dobrze widzę ustawionego zawodnika po linii, a ty co robisz, człowieku? Komputer jest tak durny, że nie wie co ma grać. Jest sytuacja, dobrze dośrodkowanie i mamy rzut rożny, nie mamy rzutu rożnego, jeszcze jakaś sytuacja Cracovii, nic z tego nie wyjdzie. Wychodzi Górnik z kolejną kontrą. Oni tylko grają, widzę, cały czas kontrą. Ustawcie się panowie do obrony, nic z tego nie będzie. Piłka będzie rozpoczęta od bramki, tak więc Bea Bonin słaby mecz. Jest daleko wybita piłka na... Oj, bardzo daleko, no nasi tego nie przyjmują. Ale dziadostwo, no dobrze, dobrze, Kraków widzę.
No tak, o to mi chodziło. Dobrze, że nie powiedziałem tego. Do ziemi, do ziemi z tą piłką.
Sędzia odgwizduje zagranie ręką.
Jest faul jakiś. Faul, ręka, nie wiem co tam się stało. Sytuacja dla Górnika Łęczna. Głębokie dośrodkowanie. Dobrze, niepotrzebnie żeśmy wychodzili.
Sędzia gwizdże. Mamy zagranie ręką.
Co tu jest? Ręka i nic już groźnego nie będzie. Będziemy wybijać piłkę z własnego pola karnego.
W drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika.
Jakieś zmiany jeszcze tutaj. Wybijmy tą piłkę gdzieś tam w cholerę. Nie będziemy się oczywiście bawić pod polem karnym. Tak jest, dobre wybicie. Musimy to przejąć. Nie przejmujemy. Zawodnicy, goście to przejęli. Groźna sytuacja, kolejna będzie. Nie, nic z tego nie wyjdzie.
Leandro.
Chyba że coś tutaj nie. Jednak nie, jednak przy piłce jesteśmy znowu my.
Dąbrowski.
Kolejna kontra naszego zespołu.
Jędriszek.
Podaj mu tam do środka. Dobre dośrodkowanie, co z tego będzie? Główka i broni to bramkarz Górnika Łęczna.
Dość niefortunnie odbiła się piłka i nie udało mu się trafić.
Lewa strona.
No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą.
Znowu jakaś sytuacja Górnika. Oni bardzo często lewą stroną rozgrywają każdą akcję.
Tymiński.
Bardzo, bardzo, znaczy no bardzo, bardzo długo tam piłkę rozgrywają.
Już blisko pola karnego.
Próbują wejść w nasze pole karne, ale nasi zawodnicy są bardzo dobrze ustawieni. Nic z tego im nie wychodzi i kolejne przejęcie naszych zawodników.
Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
Gramy systemem autobus, no nie wiem co ten komputer wyprawia.
Jędriszek.
Nie wiem po co autobus. Prowadzimy 1-0, spokojnie można sobie stabilnie rozegrać formacją.
Łukasz Mierzejewski.
Dajmy tam 4-5-1 normalną, a nie autobus.
Marcin Kalkowski.
Jest kolejna sytuacja dla Górnika. Będzie dośrodkowywał? Nie, nie dośrodkuje. Rozegranie do środka, pięknie, pierwsza piłka i tam chodzi.
Nowak.
Dobrze, no panowie, bronimy teraz, bronimy tego, bronimy i wybijają nasi bardzo dobrze.
Leandro. Dobrze do przodu.
Tylko niepotrzebnie, bo ja bym to złapał i mają aut zawodnicy gości.
Za chwilę wznowienie czyli zespół. Może jeszcze zachęcą swoich ulubieńców do podkręcenia tempa i zmiany wyniku.
5 minut do końca. Jeszcze widać, że groźne ataki będą tutaj zawodnicy gości próbować, żeby strzelić tą bramkę na 1-1.
Łukasz Mierzejewski. Dobra wymiana podań.
Dla nas to jest bardzo dobry wynik.
Tymiński.
Starczy nam 1-0, 3 punkty. Jakaś tam widzę sporna lekko sytuacja, bo chyba tam się od ręki to odbiło.
Radosław Płotnik. Rzucił w pole karne.
Wybij to dobrze, dobrze, wybił to nie.
Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo.
Myśmy wyszli niepotrzebnie, żeśmy się rzucili. Nie ten przycisk oczywiście, troszkę jeszcze się gubimy tutaj, ale jeszcze potrenujemy, troszkę potrenujemy oczywiście i będziemy grać na najwyższym poziomie. To dopiero drugi mecz. Dobra, na razie koniec gadania, bo jest kolejna sytuacja naszej drużyny. Pięknie go kiwnął do środku i do środku i tam, no podaj mu, no i wrócił się.
Ma możliwość dośrodkowania.
No i po co się wrócił? Nie wiem, nie wiem, nie rozumiem takiej gry. 90. już chyba pierwsza minuta spotkania, doliczył tam sędzia 2 minuty. Wrzucił to w pole karne.
Nie wyszła mu ta centra, skuteczna interwencja obrony.
Będzie jeszcze rzut rożny, tak jest, będzie rzut rożny dla naszego zespołu.
Końcówka meczu, przeciwnik nie będzie miał szans na wyrównanie.
Czy to wykorzystamy?
Oni będą mieli szansę z rzutu rożnego podwyższyć rozmiary zwycięstwa.
Na 2-0, nie ma 2-0 i koniec będzie już meczu.
Za moment od rzutu rożnego Cracovia.
1-0 prowadzimy i o to mi właśnie chodzi. Nie, jeszcze jednak, jeszcze jest rzut rożny. To już chyba ostatnia akcja meczu. Wykorzystajcie to panowie na 2-0. Przedłużone dośrodkowanie. Out. Koniec, koniec meczu.
1-0, tak kończy się ten mecz.
Prowadzimy.
Skromne zwycięstwo, ale wygrana.
Wygrywamy 1-0. Skromnie, oczywiście skromna wygrana.
Piękne spotkanie.
Wygrywamy z Górnikiem Łęczna.
Brawa, brawa dla
Bardzo zacięty mecz.
Myślałem, że może coś tam jeszcze więcej będzie jakiejś sytuacji pod naszą bramką. Oczywiście nic z tego nie wyszło. Jakie oceny jeszcze tutaj za mecz? Podania 100% tam dobra oceny nas nie interesują. Mecz ważny, że wygrany, 3 punkty na koncie. Tak więc zapraszam Was już na kolejny odcinek z serii Najlepszy Bramkarz Świata. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, polecajcie. Trzymajcie się i cześć do następnego.